Jedziemy do nowego hotelu. Idziemy na ocean, Pacyfik. W tle jest jezioro. I oczywiście pełno zieleni. Przed nami 3 godziny 49 minut. Jak tam, kochanie? Skończyły nam się ciekawe drogi.
Wszystko super.
Droga asfaltowa się skończyła i taka o.
No, a my właśnie tu przed chwilą sobie zjedliśmy obiadek.
Otwórz.
Jest otwarte auto. I tu jest pełno mango. Jać. Piękne. I w ogóle tacy panowie przed chwilą zbierali, mieli całego pick-upa pełnego i podeszli do nas i dali nam kilka sztuk.
Ola, ola, z gorącego samochodu. Mamy włączoną klimę, ale jest 38 stopni w cieniu na zewnątrz i po prostu czuć to mega. To się zaczęło. Ja pierniczę. Idź sprawdź najpierw. Idź sprawdź. Tutaj chyba. A jak się zatrzymamy, zaklinujemy? Nie chcę tu zostać.
Jaszczurek pełno.
Okej? Jo, poszak po maśle. Gdzie ten Adrian nas wywiózł? Ja się pytam. Co za droga? W ogóle idziemy autem.
Halo, halo! Pozdrawiamy z nowego hotelu. Jesteśmy już nad Pacyfikiem. Pogoda przepiękna. Długa plaża, praktycznie pusta, bo są na niej chyba tylko 2 albo 3 hotele. A to nasz hotel. Na samej plaży, co jest fenomenalne. Hamaczki, palmy. I tak to wygląda. I tutaj jest nasz pokój. Nasze łóżko. Jaśmina już zdecydowała, że będzie u góry spała.
Hejo.
I tutaj mamy super tarasik z widokiem na ocean.
My sobie tu śniadanko nad oceanem jemy. Płateczki pierw były, teraz cała micha świeżych owoców.
Teraz owocki świeże.
A zaraz będą naleśniczki, jeszcze inne rzeczy, także mamy pięknie tutaj. Tu jesteśmy w szoku, bo jemy śniadanie i co chwilę coś dokładają. Jaśmina, naleśniki, płatki zjedliśmy.
Już prawie godzinę.
Ewcia, co tutaj dają dobrego do jedzenia?
Pyszne wszystko. Sok świeży z papai.
Świeży sok z papai, owoce, teraz ser, tutaj już ten jest ryż i fasola, banany pieczone, wszystko super.
Dobra.
Buenos dias! Playa San Miguel! Wariujemy, plaża nasza, super pogoda.
Halo, halo, hola, hola. Z raju.
Halo, halo!
Idziemy się posilić. Ponoć jest jakiś kontener na plaży i można sobie dobrze zjeść.
2 kilometry musimy do niego iść.
2 kilometry plażą.
No bo
Widzicie te ślaczki? Patrzcie, jakich jest wiele. Robi to muszelka. Patrzcie, jak drałuje. My do jedynej knajpy, restauracji, jaka jest w pobliżu, nie wiem, czy jest tu kilometrów. Taki niby kontener, w którym niby jest spoko jedzenie. Ale mi tu ktoś przeciął drogę, no. Cześć, kolego. Nie?
Małpa okazała się wiewiórką.
Małpa okazała się wiewiórką, a nam znane są sytuacje, że gdzieś przychodzimy i okazuje się, że jest zamknięte, bo coś się stało. Że był jakiś wypadek, a teraz to akurat babka chora, ale przyszedł koleś, dał nam Pepsi, misia dostała dwie kolorowanki, sobie maluje.
No babka jest chora i... A dostaliśmy za darmo Pepsi.
I w takich okolicznościach tutaj sobie
Depłam prawie w tego, nie?
pijemy Pepsi właśnie. Całe syry spalone. Dzień dobry, witamy na moście krokodyli. I proszę tutaj sobie zobaczyć, jakie my tu mamy widoczki. Duże, małe krokodyle sobie odpoczywają fajnie.